Dzień dobry, jak tak patrzę na ten stół, wydaje mi się, że będzie to bardzo szybki film, bo mam mało jedzenia. Wyjęłam zamrożone rzeczy, wyjęłam trochę z lodówki. Mój pies tutaj ze mną sprząta ogólnie i zawsze towarzyszy, więc ja jedną ręką sprzątam w kuchni, trochę podłogi zrobiłam, trochę prania, tego tamtego i pomyślałam, kurczę, dobra, trzeba ogarnąć sprawy żywieniowe w domu. I dzisiaj muszę się bujnąć na zakupy, więc złapię swojego rumaka, czyli hulajnogę, pojadę po kilka rzeczy, nie będę brała za dużo. I postaram się wykorzystać to, co jest i nie kupować tego, co mam. Więc pozwólcie, że opowiem Wam krótką historię. No więc moja historia wygląda tak, że mam tu trochę pasztetu robionego przez moją mamę i chyba gdzieś tu się jeszcze boczek jakiś taki własnoręczny skitrał. Nie jestem pewna, bo wyglądają <laughs> dosłownie tak samo. I pasztet moja mama robiła dla mojego syna, <laughs> więc ja przeważnie jeden kawałek wyjmuję i on to sobie bierze do kanapek. Mam tu tofu, które bardzo lubię sama w airfryerze sobie robić do różnych sałatek. Nie mam sałaty. Mam pierś z kurczaka, która mi została z wczoraj i dzisiaj bym chciała ją zrobić. Mam sporo piersi. Nie mam sporo piersi. <laughs> Mam sporo wędlin, które zaraz wylądują z powrotem w zamrażalniku, tylko sobie zapiszę, żeby nie kupować czasem, bo jest ich raz, dwa, trzy, cztery opakowania. Szpinak, który bardzo lubię, bo jest bardzo szybki, więc robię sobie makaron pełnoziarnisty. Szpinak do tego dorzucam na patelnię, czasem fetę, czasem serek kremowy, taki wiecie, śmietankowy na przykład do smarowania kanapki i to jest zupełnie ok. I do tego jakieś warzywka i często robię sobie taki właśnie obiad. Fasolka cięta zawsze super, więc zastanawiam się, czy dzisiaj nie zrobić czasem w airfryerze tej piersi z fasolką. Dlaczego nie? Pierogi planuję dla mojego syna dzisiaj zrobić. I tak naprawdę mało tutaj jest, no bo jest rybka i rybę mogę zrobić na jutro, tylko muszę pomyśleć, co do niej dokupić. <laughs> Historia tego to jest, znajomi nas odwiedzili i zrobiłam dla dzieci pizzeryjki i tak patrzę na to ciasto, co to takie słabe jakieś to wyszło. No oczywiście, że słabe, bo nie dodałaś drożdży i takie kapcie właśnie mam, żeby zjeść. Mąż mówi, że mu smakuje, także bardzo się cieszę, więc te kapcie też trzeba będzie zjeść. <laughs> Ja wtedy dla nich zrobiłam jeszcze raz, już dodając drożdże, więc ta właściwa partia została zjedzona. <laughs> Historia jednego hot doga dzisiaj się chyba rozwiąże, bo mam jeszcze parówki w lodówce, więc jeden hot dog nawet dla syna może być na kolację. Tutaj mam z promocji kupione banany i tu błąd numer 1.
Czyli zapakowanie bananów w dużą torbę, jakby one były na przykład garstką robione, <clears throat> bo się zbijają po prostu, w mniejsze te siateczki by było trochę łatwiej, ja tak musiałam wyjąć całość. I co robię? Ja wyjmuję sobie 2-3 na noc, rano dziabię sobie widelcem, dodaję do chia z mlekiem, czasem łyżkę masła orzechowego jak dla męża, dla syna nie, przez alergię, jemu daję na przykład borówki albo maliny, więc mój mąż jeszcze z masłem orzechowym je, a jak sama mam ochotę na coś słodkiego, to rozdziabuję sobie banana, biorę sobie skyr, łyżeczkę erytrolu i to jest takie słodkie i wtedy mam wrażenie, że rzeczywiście jest to słodycz, bo ciągle walczę z ochotą na słodkie, czasem miewam takie i staram się właśnie zagłuszyć czymś takim. Więc tak, no niedużo tu się dzieje. Zrobiłabym chętnie zupę cukiniową. Mam jeszcze pora, który chyba już umarł. Muszę sprawdzić. Może go reanimuję dzisiaj. Mam ziemniaczki i mogłabym zrobić taką fajną zupkę właśnie z ziarnami słonecznika, porem, cebulką. Dobra, zobaczę, czy mam te rzeczy, żebym tak się nie napaliła, się okaże, że nie ma. No i mam coś tam, czyli znalazłam tego umierającego pora. To dzisiaj go zrobię, tylko odpowiednio muszę umyć i wywalić zwiędłe liście. Mam kilka ziemniaczków, mam trochę cebuli, czosnek, cukinia i zrobię po prostu zupę krem. Fajnie jest na przykład z grzankami zrobić, ale ja zrobię ze słonecznikiem, po prostu posypię, bo w środku będzie ziemniak, więc dużo nie trzeba. Więc dzisiaj to. Mój syn zje dzisiaj te pierogi. No to dzisiaj mam jego obstawionego, a dla siebie i dla męża zrobię najprostszą rzecz na świecie, czyli wrzucę wszystko w airfryera. Równie dobrze możecie na patelnię oczywiście, łyżeczka oliwy, pokroić na kawałki, do tego jakąś kaszę wezmę albo makaron pełnoziarnisty, a może ryż brązowy, zobaczę co mam. Więc tu obiad mam. Tofu. Kolację? Może kolację? Ja nie wiem, co z tofu zrobić. Znaczy w sensie wiem, ale może jak napiszę, to mi się bardziej to wyklaruje. No. Byłam w garderobie, u nas do garderoby nie można po prostu bezkarnie wejść, bo tam są smaczki dla psa, więc zjadłeś już, wystarczy, niuniu. Jak nie? Zjadłeś, zjadłeś, to siatka mamy, tak, zaraz posprzątam. Więc nie można bezkarnie wejść, trzeba zawsze coś dla psa wziąć, jak się przechodzi przez garderobę, więc dziękujemy za Twoją cenną obecność tutaj. Więc znalazłam jeszcze jedną fajną rzecz, czyli białą fasolkę w zalewie i z tego można zrobić kilka rzeczy. Można zrobić ala fasolkę po bretońsku, jak dokupię do tego kawałeczek na przykład kiełbasy wiejskiej, by było fajnie.
I z pasatą. Pęczak złapałam właśnie do dzisiejszego obiadu, więc zrobię tutaj. Pierogi zrobię dla dziecka, pierś fasolka plus kasza pęcak, czy pęczak, nie wiem. A co ja mówiłam? A fasolkę po bretońsku sobie wpiszę, że może by była na jutro, taka kolacja bardziej. Tylko muszę dokupić właśnie... Co ja muszę dokupić? Kiełbaskę jakąś, tak, wezmę. Te pasztety chyba wylądują z powrotem, no co będę wszystkich przecież nie wyjmę, to bez sensu. One będą właśnie na śniadanie dla syna, jak będzie chciał do kanapki, na przykład do szkoły. Mama wybiera po prostu za każdym razem najlepsze mięsa w okolicy. Długo to robi, więc nie będę dziecku zeżerać. <laughs> To będzie dla niego. Tofu muszę wpisać. I chyba tyle, słuchajcie, nie mam za dużo pomysłów, bo tutaj mało ogólnie się dzieje. Muszę zerknąć jeszcze do lodówki, czy coś mam. I napiszę rzeczy, które chcę na dzisiaj wykorzystać. Więc dzisiaj chyba nie byłam za bardzo kreatywna, nie? Tylko tyle, że sobie napisałam, żeby nie kupować tej wędliny, żeby zjeść hot doga, żeby zjeść tofu, pierogi, pierś z fasolką, żeby zrobić... A, zupę zapomniałam wciągnąć. Wciągnęłam dzisiaj zupę na listę, więc prawda jest taka, że nie mam już praktycznie nic. Muszę zobaczyć jeszcze do lodówki i po prostu od nowa skonstruować listę na cały przyszły tydzień. No ale obrót jest, więc zawsze będę wiedziała, że mam banany, muszę je troszeczkę, one się rozkleją. Jak się troszkę rozkleją, to je przepakuję w mniejsze opakowania, bo u mnie chia idzie zawsze na drugie śniadanie dla męża, dla syna, oni to lubią. Ja nie przepadam, powiem Wam. Więc oni zawsze sobie chętnie to zjedzą. A zaraz Wam zresztą pokażę. Więc na taki po prostu słoik daję 3 łyżki chia. Można to zalać napojem roślinnym typu mleko. Ja zalałam normalnym mlekiem bez laktozy. Do tego właśnie dam banana trochę zmiażdżonego i można dać łyżeczkę erytrolu, jak ktoś bardziej słodko lubi. Można migdały, można orzechy, masło orzechowe, tylko, że tak powiem, łyżeczkę, żeby nie przesadzać i to jest dosyć fajne drugie śniadanie. Więc oni lubią. Ja staram się zmniejszyć ilość różnych posiłków, więc staram się ograniczyć do 3, więc nie jem tego typu rzeczy, już naprawdę musi mnie nalecieć. Staram się przynajmniej, tak? Nie zawsze mi wychodzi. <laughs> Także tak, raczej wydaje mi się, że ten stół wieje nudą, nic ciekawego się nie dzieje. Muszę rozplanować cały przyszły tydzień. Może zrobię tak, że dzisiaj skoczę na zakupy, właśnie te podkreślone rzeczy kupię, typu kapusta kiszona do rybki jutro i kiełbasa podkreślona do fasolki po bretońsku, czyli z tej jednej fasolki może jeszcze jedną puszkę kupię, bo to chyba będzie mało dla naszej trójki. <clears throat> Także nie dzieje się za dużo. Nic ciekawego, że tak powiem, i dopiszę może 2 dni jeszcze i skoczę na hulajnodze i po prostu kupię te produkty.
Dobra, zaplanowałam jeszcze 2 dni. Zaplanowałam spaghetti z kurczakiem i z warzywami. Oczywiście makaron durum albo pełnoziarnisty, tosty z serem camembert. Później kotlety na wtorek i środę mielone z ziemniakami i sałatką. Sałatka z łososiem i rzodkiewką. To są przepisy, które wzięłam z aplikacji, która się nazywa Cukrzyca i w ogóle ogólnie Wam ją polecam, bo cukrzycy nie mam, ale ona spełnia kilka funkcji. Przy instalacji możecie zaznaczyć, czy chcecie po prostu kontrolować poziom glukozy, czy macie cukrzycę, który typ cukrzycy i tak dalej, ale same dania są bardzo spoko i one właśnie proponują rozwiązania dla osób, które też walczą z insulinoopornością oraz glikemią we krwi. Także jest dosyć fajna, bo też pisze, którego dnia na przykład wyjąć coś <laughs> z zamrażalnika, czy jak przygotować na 2 dni i można wymienić posiłki, więc ona proponuje takie rozwiązania, gdzie są w aplikacjach płatnych, z których korzystałam wcześniej, więc na razie sobie ją testuję, wygląda bardzo spoko, więc polecam. Aplikacja nazywa się Cukrzyca i to jest takie kółeczko i nie trzeba wcale mieć cukrzycy. Według mnie może być dosyć fajne. Proponują Wam też kalorykę według danych, które wpiszecie, także jeżeli nie macie pomysłu na obiad, jak najbardziej wydaje mi się to fajne, że możecie też te posiłki wymienić, które aplikacja proponuje. Dla mnie bardzo spoko, że są takie rozwiązania też darmowe, <laughs> bo czasem jest tak, że nie mam pomysłu i biorę sobie cały tydzień, patrzę, jakie zaproponowało posiłki, to co sobie zaznaczę, po prostu wpisuję, więc nie trzeba wcale jechać cały tydzień i tak dalej. Można po prostu sobie doraźnie skorzystać z czegoś, co już ma określoną kalorykę, ma określone składniki i po prostu jedziecie, kupujecie. Także podejrzewam, że te kotlety mielone z ziemniakami, ziemniaki będą gotowane dzień wcześniej według obniżenia glikemii. Sałatka to już się nie rozpisywałam, z czym jest i tak dalej. To też jeżeli chodzi o sałatkę, to też tak zieleniny nie pilnuję mocno z różnych przepisów, biorę to, co po prostu lubię. Z łososiem i rzodkiewką na kolację dla mnie po prostu tak. Dla syna czy męża jakiś chlebek, może do tego może kaszę, żeby tak bardziej po prostu to było intensywne w kalorykę. Także obskoczony prawie do środy, ale dzisiaj więcej już nie będę brała na siebie, bo jadę na hulajnodze <laughs> i będę miała po prostu ciężko, a takie duże zakupy już sobie zaplanujemy kiedy indziej. Także tak, z tych sobota, niedziela dokupię sobie tylko dosłownie kilka rzeczy, typu kapusta kiszona i kiełbaska jakaś. Na wtorek to już muszę dokupić, bo już chyba nic nie mam z tych rzeczy, oprócz pieczywa. Mam sporo pieczywa, które jest zamrożone i na razie go nie będę wyjmować, także te rzeczy już muszę kupić. Także ja spadam na zakupy, życzę Wam miłego dnia, walnę jeszcze wcześniej zupkę zrobię. I co? I do roboty się biorę. Także miłego tygodnia.